Cześć, nazywam się Karol Modzelewski, to jest przegląd na pewno nie najważniejszych, ale takich informacji, które są zabawne, są ciekawe, są intrygujące, a łączy je wszystkie to, że nie zahaczają o te wątki, bo to są tematy, które omijamy. Zaczynamy. Na początek petarda. Międzynarodowy konkurs informatyczny o nazwie Impact Creators, organizowany przez Intela, czyli światowego giganta, wygrał Polak Maksymilian Paczyński z Iłży. Maksymilian pokonał wielu konkurentów, a w finale, który odbył się w San Francisco, także całe zespoły z Chin czy Indii. A pokonał ich stworzonym przez siebie algorytmem o nazwie Fatigue, który pomaga kierowcom. Reaguje, kiedy kierowca zasypia, rozpoznaje, w jakim jest nastroju, w jakiej jest formie, co realnie przyłoży się na bezpieczeństwo na drogach. I da też przewagę robotom, które będą chciały przejąć władzę nad światem. Ale to za jakiś czas, także póki co gratulacje, panie Maksymilianie. Kontynuujemy wątek technologiczny. Chińczycy stworzyli windę dla statków. I tutaj nie mówię, oni nie robią w detalu. Oni stworzyli windę dla statków, aby pokonać tamę trzech przełomów. A w związku z tym, że niespecjalnie przejmują się skalą projektów, no to trzy windy, bo tyle ich jest w sumie, dają 199 metrów przewyższenia i mogą unieść statek ważący do 3000 ton. Zapora jest najdroższym pojedynczym projektem budowlanym na świecie. Koszt całości ocenia się na 37 miliardów dolarów. Tyle nawet Sasin nie jest w stanie przewalić. Ale u nas też doszło do ważnego przełomu. Usunięto wrak BMW między Redą a Wejherowem. Każdy, kto mieszka na Pomorzu, kojarzy to miejsce i ten wrak. Jeszcze latem ktoś wylądował w rowie i porzucił auto. Policja zabroniła ruszać go, dopóki nie ustali, kto jest właścicielem. I tak mijały miesiące, z auta zaczęły znikać kolejne części, wyciekać płyny, a ludzie zaczęli się przyzwyczajać. Zrobili z niego pomnik przyrody, potem chcieli go zasłonić, a na końcu stał się punktem orientacyjnym dla znużonych podróżników i miejscem, gdzie młode kuny mogły odkrywać swoją cielesność. Aż do teraz nie wiadomo, ilu policjantów było w to zaangażowanych, ilu śledczych musiało po nocach przesłuchiwać, ile ton akt zostało przerzuconych, ale udało im się znaleźć właściciela. No i po tylu miesiącach wrak, tak jak niespodziewanie się pojawił, tak samo niespodziewanie zniknął. I mimo że już go tam nie ma, to zostawił ślad w rowie i sercach mieszkańców. I tych kun. Jeżeli jesteście w kategorii młodych ludzi, nie chcecie mieć dzieci, to mam dla was informację, niebawem będziecie chcieli mieć dzieci. Ponieważ minister rodziny i polityki społecznej Marlena Maląg zlokalizowała problem. Dlaczego wy w ogóle nie chcecie mieć tych dzieci? Opublikowała w końcu badania, które zleciła, aby ustalić, dlaczego młodzi ludzie nie chcą zakładać rodzin. Zaskakująco okazało się, że potrzebują do tego mieszkania, ale też ważna jest pewna i stabilna praca. Ja obstawiałem oswojenie borsuka i zagranie na wspólnej, no ale też nie zleciłem badań, no i tak trochę bardziej na czuja typowałem. Jak się okazuje, nie tylko u nas badania zmieniają postrzeganie świata. Bo jak donosi Bartosz Zalewski, szwajcarskie centrum badawcze ulokowane w Singapurze odkryło uniwersalne matematyczne prawo dotyczące miejskiego ruchu. Okazało się, że częstotliwość podróży do odleglejszych części aglomeracji jest stała i oparta na prawie odwróconych kwadratów. Teraz zespół zajmie się ustaleniem ważniejszej kwestii, czyli dlaczego szwajcarskie centrum badawcze jest w Singapurze.
Premier Mateusz Morawiecki zabrał głos w sprawie bieżącej.
Również rozmawialiśmy o szczególnej broni rosyjskiej, jaką jest niestety propaganda, szerzenie fake newsów, ataki hakerskie.
I bardzo dobrze, tam premier sremier. Nikt mu nie będzie mówił, co wypada na tym stanowisku. Wojska Obrony Terytorialnej, czyli ukochane dziecko Antoniego Macierewicza, porzucone w lesie, było obecne w mediach z wielu powodów. Między innymi postanowili kupić dla swoich żołnierzy latarki. I kupili. Latarki wojsko zakupiło od Michała Stępnia z miejscowości Zwoleń pod Radomiem. To jest sklep pana Michała, który zaopatruje w sprzęt Wojska Obrony Terytorialnej i to nie jest żart. Pan Michał, oprócz tego, że ma szeroki wybór trampolin, ma też smykałkę do interesów i sprzedał wojsku latarki, które można dostać na AliExpress. Skąd wojsko zna pana Michała? Pan Michał wcześniej sprzedał im 12,5 tysiąca kompasów, które na AliExpress można kupić za kilka złotych. Pozostaje ustalić, czyim szwagrem jest pan Michał. No więc teraz terytorialsi stworzyli grupę, która ma wyłapywać ludzi w internecie, którzy mówią o nich źle i kierować te sprawy do sądu. I możecie zapytać, ciekawe kto wchodzi w skład takiej grupy. To już wiadomo. Ponieważ pani Maria Kołtunowska z zespołu prasowego powiedziała, że na ich apel zgłosili się ochotnicy i utworzono taką grupę, wykorzystując potencjał żołnierzy obrony terytorialnej, posiadających wykształcenie oraz doświadczenie prawnicze oraz żołnierzy swobodnie poruszających się w internecie. I tym samym zasugerowała, że niektórzy terytorialsi nie umieją w internet, czym obraziła żołnierzy, którzy mają wyłapywać tych, którzy obrażają żołnierzy. Czyli to pewnie były ćwiczenia. Potem dodała jeszcze, że w zespole znalazł się, poza prawnikami czy studentami prawa, były policjant, obecnie żołnierz obrony terytorialnej, który w swojej służbie w policji zajmował się ściganiem osób szkalujących dobre imię policji. A w związku z tym, że obecnie policja, jeżeli chodzi o sympatię ze strony społeczeństwa, walczy o miejsce mniej więcej z leczeniem kanałowym podczas anginy, no to moim zdaniem sukces jest kwestią czasu. Kontynuujemy cykl, w którym poszukuję zaginionej rodziny Marcina Najmana, czyli wybitnych jednostek porozsiewanych na całym świecie, które udowadniają, że nawet z DNA ziemniaka można funkcjonować. I no jestem trochę podekscytowany, bo chyba znalazłem zaginioną siostrę. Nazywa się Rachel Naomi Perli i mieszka w Tasmanii. Pani Rachel jest uzależniona od hazardu, a dokładniej od gry mobilnej, która symulowała automaty do gier z Las Vegas. Aby sfinansować swój nałóg, ukradła od swojego szefa, właściciela kliniki weterynaryjnej, 940 tysięcy dolarów. Australijskich, ale jednak dolarów. Po pierwsze, ja nie wiedziałem, że weterynarze tyle zarabiają. A po drugie, możecie powiedzieć, hola, hola Karolu, przecież uzależnienie to jest choroba, więc dlaczego tutaj wciskasz ją w zaginioną rodzinę Marcina Najmana? Z dwóch powodów. Po pierwsze, w tej aplikacji nie wygrywasz pieniędzy, tylko jakieś wirtualne tokeny. Jak coś kradniesz, no to może fajnie byłoby to zamienić na prawdziwe pieniądze. A po drugie, większość tej kasy, 940 tysięcy, prawie milion dolarów, przegrała, ustawiając aplikację na automat i szła spać. No to jest tak, jakbyście kupili u jubilera biżuterię za fałszywe pieniądze, a potem na Allegro sprzedawali paragony. To brzmi jak coś, co mógłby zrobić pan Marcin.
Nvidia udostępniła swoje narzędzie, które wykorzystuje algorytmy sztucznej inteligencji do tego, aby generować zdjęcia, tworzyć rzeczywistość. I jest fajne z czterech powodów. Po pierwsze, możecie wpisać to, co chcecie stworzyć, a potem to dowolnie modyfikować, zastępując jedne elementy innymi i tak kształtować fotorealistyczną rzeczywistość. Po drugie, nazywa się gaugan2. Pewnie Huncwot i Urwipołć były zajęte, ale i tak jest fajnie. Po trzecie, na tym etapie jest darmowy i każdy po wejściu na stronę gaugan2 może tworzyć własne wersje rzeczywistości. A po czwarte, możecie wpisać tam dowolne wyrażenia i słowa i zobaczyć, jak interpretuje je sztuczna inteligencja. Na przykład wpisujemy wnętrze umysłu Kai Godek, czekamy chwilę, no i patrząc na efekt, zaczynamy rozumieć, dlaczego pewne rzeczy się dzieją. Przegląd ceramiki, czyli co ciekawego ostatnio zrobiły dzbany. I tutaj ten przegląd przechodzi płynnie w definicję, wzorcową definicję ironii. Otóż Barbara Nowak, czyli małopolska kurator oświaty, która na stówę ma w sypialni plakat z Przemysławem Dajmy Więcej papieża Czarnkiem, zabrała głos w sprawie dziadów, które są wystawiane w Teatrze Narodowym. Spektakl wyreżyserowała Maja Kleczewska i jak sama mówi, jest to przedstawienie o Polsce, tej wychodzącej na ulicę, by walczyć o podstawowe prawa, ale też tej, która woli zostać w domu i biernie przyglądać się temu, co dzieje się na świecie. Dziś dwie Polski to nasza codzienność. Dwa walczące przeciw sobie narody. No i pani Barbara zabrała głos. Odradzam organizację wyjść szkolnych na spektakl Dziady w Teatrze Słowackiego. W mojej ocenie haniebne jest używanie dzieła wieszcza Mickiewicza dla celów politycznej walki współczesnej opozycji antyrządowej z polską racją stanu. Kuratorium argumentuje to tym, że spektakl zawiera treści, które nie wpisują się w cele systemu oświaty, czyli nie jest zgodny z linią władzy. Po pierwsze, dziady, które wystawiano w 1968 roku, wywołały praktycznie identyczną reakcję władz, tyle że wtedy komunistycznych, które między innymi odradzały młodzieży szkolnej chodzenie na ten spektakl, ponieważ nie był on zgodny z linią władzy. Gdyby historia miała czkawkę, to by się teraz udusiła. A po drugie, po tym jak pani Barbara zabrała głos, odradzając spektakl, został on błyskawicznie wyprzedany we wszystkich możliwych przewidywanych terminach. W związku z tym bardzo dobrze byłoby, gdyby ktoś przekazał pani Barbarze, aby ta ostrzegła przed kupowaniem ostatnich kilkunastu biletów na Londyn, gdzie będę z programem Afryka, i tych kilkunastu, które zostały na Leicester, drugi termin. W programie Afryka co prawda nie ma polityki, ale przecież jestem lewakiem, opłacanym przez TVN i Norwegów, a więc ludzie powinni wiedzieć, trzeba ich ostrzec. I jeszcze gorzej będzie w Stoczku Łukowskim i w Lublinie. Tam będzie Rafał Banaś, będzie Bartosz Zalewski, będzie Jasiek Borkowski, będzie Kamil Kozioł. To będzie lewacka orgia, to ludzie powinni wiedzieć. I odradzamy wycieczki szkolne. Głos w sprawie dziadów zabrał też prezes kraju.
Pilne.
Cześć. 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 Cześć.
O Jezu. Jeżeli myślicie sobie, że Trybunał Konstytucyjny to jest jakiś tam urząd, o który ludzie się biją i krzyczą, a tak naprawdę to, co oni ustalają, to was nie dotyczy, no to nie do końca. Posłuchajcie, co zrobili. Kierowany przez Julię Przyłębską Trybunał Konstytucyjny uznał w środę, że przepis Europejskiej Konwencji Praw Człowieka mówiący o prawie do rzetelnego i niezależnego sądu jest niezgodny z polską konstytucją. Czyli oficjalnie od teraz w tym kraju mamy w dupie prawa człowieka i fakt, że możecie być osądzeni sprawiedliwie. To nie jest teoria, to jest praktyka, to już się dzieje, to już zostało ustalone, jest już poza wami. Potem dorzucili jeszcze to. Trybunał uznał, że oświadczenia majątkowe małżonków i członków rodzin polityków są niezgodne z konstytucją. Zaczęło się od tego, że premier Morawiecki kupił działkę wartą 4 miliony, ale przepisał ją na żonę. Zrobił się kwas, więc przegłosowano ustawę, która nakazywałaby pokazywanie takich przekrętów. Ale potem Andrzej Duda, prezydent hobbysta, na zlecenie prezesa skierował tę ustawę do Trybunału, który powiedział, że politycy mogą zatajać majątek, przepisując go na członków rodziny. No i owszem, może ten tydzień pokazał, że rządzący ignorują prawa człowieka i mogą zatajać majątek, ale w zamian za to przynajmniej kobiety muszą rejestrować ciążę. Co daje 3 powody, aby przybić piątkę sąsiadowi, który głosował na PiS. Świetna robota. No to teraz kłoki i inne zwierzaki przez minutę na obniżenie ciśnienia.
A teraz kontynuujemy przegląd ceramiki i proszę was, abyście usiedli wygodnie, rozsiedli, umościli się w tym, w czym jesteście. Czy to jest fotel, czy kanapa, czy kajak, srajak, nieważne. Bo teraz człowiek, który udowodnił, że można być w przeglądzie ceramiki, nie zajmując się polityką. Nazwijmy go Wojtek. Wojtek mieszka w Tarnowie, no i z dziewczyną postanowił wynająć pokój w hotelu Crystal Park, też w Tarnowie. Ale też Wojtek doszedł do wniosku, że skoro to to samo miasto, gdzie mieszka, no to nie będzie płacił. I użył po raz pierwszy swojego ceramicznego geniuszu. Podrzucił w hotelowej łazience larwy muchy plujki, twierdząc, że skoro tam są robaki, to on chce z powrotem te 300 zł, które zapłacił. Ale Wojtek nie wiedział jeszcze wtedy o tym, że dyrektor hotelu, Witold Kisała, jest z wykształcenia biologiem. I pan Witold wiedział, że larwy muchy plujki nie mogły się zagnieździć w hotelowej łazience, ponieważ żerują na rozkładającym się mięsie. Co prawda nie wiedział, ile lat miała dziewczyna Wojtka, no ale to się nadal nie kleiło. I nie wypłacił Wojtkowi pieniędzy. I Wojtek tutaj mógłby się wycofać, ale użył swojego ceramicznego geniuszu po raz drugi i nasłał kontrolę sanepidu. Kontrola wykazała, że wszystko jest okej i niech już się Wojtek przestanie wygłupiać. Wojtek mógł się tu wycofać, ale jego ceramiczny geniusz zadziałał po raz kolejny i kazał mu oczernić hotel na fejsie, a do tego podał się za dziennikarza lokalnej gazety, chcąc zastraszyć ten hotel. Przypominam, że cały czas mówimy o 300 zł. No i dyrektor hotelu w końcu się zdenerwował i zgłosił sprawę na policję. I tutaj <laughs> Wojtek mógłby się wycofać, ale jego ceramiczny geniusz kazał mu iść do sądu. Sąd zlecił ekspertyzę i nie miał wątpliwości, że larwy są łatwo dostępne w sklepach wędkarskich, bo są używane jako przynęta i zostały podrzucone do łazienki i skazał Wojtka na 500 zł grzywny oraz 150 zł kosztów sądowych. I Wojtek mógł się nawet na tym etapie wycofać, ale jego ceramiczny geniusz powiedział: ej, zróbmy apelację, którą przegrał i zapłacił kolejne 100 zł. A do tego teraz dyrektor domaga się oficjalnych przeprosin i sprostowania wszystkiego, a więc dla Wojtka to dopiero początek przygody. To teraz szybkie podsumowanie tego, co wydarzyło się w zeszły weekend, a o czym warto wspomnieć. Po pierwsze, Donald Tusk stracił prawo jazdy, jadąc 107 km na godzinę w terenie zabudowanym. Media skupiły się na tym, że brak prawa jazdy zrównał go z prezesem Kaczyńskim, może poza tym, że ma jeszcze żonę i dzieci, i konto w banku, i... Po drugie, poseł Zjednoczonej Prawicy Janusz Kowalski stwierdził podczas wywiadu w Radiu Z, że profesor Andrzej Horban groził mu nożem, ponieważ powiedział, że nóż mu się w kieszeni otwiera. Tym samym Janusz Kowalski dołączył do ludzi, którzy przegraliby w warcaby z hydrantem. I możesz powiedzieć, hola hola Karolu, ej, a co to jest za zmiana koszulki? I co to tak boczkiem przymykasz, nic nie mówisz? Spoko, już wszystko tłumaczę. To jest projekt koszulki z wykłoką, z racji tego, że no, kłoki już się stają maskotką newsów bez wirusa. Te koszulki będzie można zamówić za tydzień i będą dostępne przez tydzień. A więc bądźcie czujni. Często piszecie do mnie w listach: Karolu, lubię oglądać twój program, ale brakuje mi w nim takiej nutki ekscytacji, takiego wiesz, napięcia. Może by jakąś rywalizację przeprowadzić albo coś. W sumie nie jest to zły pomysł. No to teraz obstawcie 1 albo 2. 1 oznacza, że opona zatrzyma się albo na poboczu, albo na jezdni, a 2 oznacza, że przeskoczy na przeciwległy pas. Taki jest finał filmu. 1 albo 2. Już obstawione? No to zaczynamy.
No to uznajmy, że jest remis. Nie no, żartuję. To jest finał. Moi drodzy, aby ułatwić wam życie, a wiem, że niektórzy przewijają psindera, warzywa albo pozdrowienia, to tutaj będę wrzucał minutę, do której należy przewinąć, aby dotrzeć do kolejnych newsów. Bo teraz zapraszam na Psindera, czyli segment, gdzie przedstawiam wam psiaki ze schroniska w Celestynowie, które tylko czekają na to, żeby zaatakować was swoją miłością. A w tym tygodniu Karmelow. No więc Karmelow posiada sporo certyfikatów z różnych szkoleń. Jest tam m.in. certyfikat skończonej nauki spacerowania, zjedzenia parówek w całości, z przyjmowania drapania po dupce, czy ze sprzedaży fotowoltaiki. Tym samym jest jedynym potencjalnym sprzedawcą fotowoltaiki, który jeszcze do was nie dzwonił. No i certyfikat z inwestowania. Wy zainwestujecie w niego trochę cierpliwości, a on zwróci wam te inwestycje w postaci takiej ilości miłości, ile potrzebujecie. Banki go nienawidzą, bo odkrył tę złotą formułę. Mimo że ma dopiero 2 lata i waży 10 kilo. Waga nie ma tu nic do rzeczy, ale to jedyne miejsce, gdzie mogłem ją wrzucić tak niepostrzeżenie. Moi drodzy, o ile od czasu zakupienia akcji Gadu Gadu jestem sceptycznie nastawiony do inwestycji, o tyle w tym wypadku ręczę tym kanałem. Jeżeli ktoś adoptuje Karmelowa i powie, że nie wystarczy mu dawka miłości od tego psiaka, to przyjadę osobiście, wyprzytulam wszystkich członków niezadowolonej rodziny. A zatem jeżeli macie ochotę zainwestować w tego psiaka, to swipe w prawo i dzwońcie pod ten numer. Przypominam też, że każdy, kto zdecyduje się na adopcję psa z Celestynowa przez Psindera, otrzyma pakiet startowy od przysmakowo.pl. Zajebisty sklep, fajne ziomki. Tam jest karma, miski, zabawki, szarpaki, przysmaki, wszystko to, co jest potrzebne na początek i po konsultacji z weterynarzem. I jeszcze krótki off-topic. Jeżeli ktoś z Was mieszka w Czarnogórze i chciałby pomóc, mógłby pomóc, no to Magda i Mateusz, którzy pojechali tam na krótki urlop, znaleźli na plaży psa. Niestety żadne schronisko nie może go przyjąć, bo są przepełnione, więc jeżeli jesteście w stanie w jakikolwiek sposób im pomóc, to dzwońcie proszę pod ten numer do nich.
Jeżeli myślicie, że macie pecha, bo jechaliście 107 zabudowanym, straciliście prawo jazdy, albo sąsiad wam zalał łazienkę, bo umarł w wannie i też trzeba odmalować sufit, no to pocieszę was, można mieć gorzej. Dwie Malezyjki, matka Wun Pui Chong i jej córka Sanyan Melanie Lim, postanowiły przylecieć do Australii, przywożąc ze sobą 25 kg brązowej herbaty imbirowej, która w ich kraju jest środkiem pomagającym przy bólach menstruacyjnych. Okazało się, że australijska policja nie bardzo w to wierzyła i zrobili nalot na ich mieszkanie, podejrzewając, że to amfetamina. Obydwie panie aresztowano, a herbatę skierowano na testy. Policjantka, która prowadziła sprawę, otrzymała wyniki, które pokazywały, że w skład tej mieszanki wchodziła herbata i cukier i nie można jednoznacznie wskazać, czy zawierała coś nielegalnego. Ale nie powiedziała o tym adwokatowi tych kobiet. Przez 4 miesiące. Po 4 miesiącach zapytana, dlaczego tego nie powiedziała, powiedziała, że no bo testy nie były jednoznaczne i tam trzeba było jeszcze testować dalej. No ale przecież można było je zwolnić do domu. Na to już nie odpowiedziała. To w ogóle przypomina nam sytuację z czerwca, kiedy dwaj byli żołnierze brytyjskiej piechoty morskiej przemycali kokainę z Holandii na wyspy w pudełkach klocków Lego. Wpadli, gdy jeden z zestawów przez pomyłkę trafił do małego dziecka jako prezent. I nieoficjalnie, ze źródłem, którym nie mogę ufać, wiem, że to było najszybsze złożenie klocków Lego w historii tego kraju. I chłopiec chciał to w ogóle zgłosić do Księgi Rekordów Guinnessa, ale okazało się, że kiedy jego ojciec pobiegł kupić banjo, poznał jakichś ludzi, ci pojechali samochodem, on za nimi biegł i zatrzymał się dopiero w połowie drogi do Norwegii. Koncert życzeń, czyli pora na pozdrowienia. Cześć Karol, razem z moim chłopakiem Grześkiem oglądamy newsy bez wirusa. Czy mógłbyś go pozdrowić, ponieważ 11 grudnia albo 12 listopada, nie wiem jak się to czyta, przypada nasza dwunastnica. Grzesiek jest cichym bohaterem setek facetów, ponieważ udowodnił, że nawet z czteroletniego friendzonu można wyjść. To mówimy o milionach facetów. Dla Natalii, z którą zerwał chłopak, znaczy chłopak frajer jakiś, zobaczysz, jeszcze przyjdzie, ty mu wtedy powiesz hola, hola młodzieńcze, nie ma szans. Dla Anety od Wojtka, pozdrowienia dla Mariusza od Oli, Izy i Ani. Pozdro dla Michała z Wrocławia od Myszki, Kotka i Zajączka. Jakbyście otwierali sklep zoologiczny, to tam będzie sporo nieporozumień. Julka, słońce ty moje, kocham cię, weźmy sobie jakiegoś uroczego psiaka z Psindera. Zapomniałem w ogóle zaznaczyć, od kogo to przyszło, więc prośba taka dla wszystkiej Julki, adoptujcie psy z Psindera. Ola pozdrawia Pawła i prosi, żeby kupił więcej czekolady, bo zbliża się jej okres. Spróbuj tej herbaty imbirowej. Niech będzie pozdrowiony Marcin z córką Matyldą, który nie mógł dotrzeć na mój występ w Jeleniej Górze. Dla Gabi, która lubi bawić się w dom. <laughs> Zobaczysz, trafi się ktoś, kto lubi się bawić listonosza z rachunkami za prąd, to ci się odechce. Pozdro dla Maksymiliana, lat 8, od brata. A, brat prosi, żebyś skończył w końcu składać to Lego. <laughs> Ja mam pomysł, jak go przyspieszyć. Asia pozdrawia narzeczonego Remika. Michał, dziewczynę Krysię, która jest z Ukrainy i uwaga, dzięki mojemu programowi jest na bieżąco z polską polityką i uczy się polskich nazw zwierząt i warzyw. Co nie jest takie oczywiste, bo warzywa po ukraińsku to owoci. No to dobrze, moja droga, to dzisiaj kolejne słowo to jest borsuk.
Jakub składa życzenia swojej żonie Asi z okazji 30 urodzin. Byłem tam, moja droga. Oby czas obszedł się z twoimi cyckami lepiej niż z moimi. Aga Roberta, zwariowanego wariata z okazji 50. urodzin. Tych pozdrowień jest zatrzęsienie i uwaga, wprowadzam w takim razie zasadę. Tylko i wyłącznie będą brane pod uwagę te, które są wysyłane na ten adres mailowy. Facebook i Instagram już odpadają, bo tam nie da się tego wygrzebać wszystkiego. No i oczywiście na pewno nie wszystkie wejdą, ale postaram się tyle, ile się da. Jeżeli macie wolną dychę i chcecie pomóc, albo zrobiliście coś głupiego, na przykład przez przypadek. Powiedzieliście na ulicy Bąkiewiczowi dzień dobry i on teraz przez was myśli, że ludzie go szanują i chcecie po prostu zagłuszyć wyrzuty sumienia, no to mam sposób. W opisie filmu znajdziecie numer konta do wpłaty dla małej Jagody, która walczy z SMA, czyli rdzeniowym zanikiem mięśni i której można pomóc. To teraz w temacie ironii i pecha. W mieście, angielskim mieście Bollington, radni postanowili urozmaicić obchody Dnia Pamięci Ofiar Wojen. I wynajęli na te obchody czołg, w tym na nabożeństwo. Niestety, osoba, która tym czołgiem przyjechała, nie zaciągnęła hamulca, w ogóle nie zabezpieczyła go, w efekcie czego czołg stoczył się i rozbił bramę do ogrodu pamięci. Kierowca mógł co prawda ściemniać, że myślał, że to jest rekonstrukcja i tak trzeba, no ale przeprosił i obiecał, że opłaci naprawę. To wszystko w tym odcinku. Wielkie dzięki, że zostaliście do końca. Ogromne podziękowania dla tych, którzy wspierają mnie na Patronite, dla tych, którzy na stałe ze mną współpracują jako korespondenci i dla was wszystkich, którzy przysyłacie masę fajnych newsów. Jeżeli macie coś takiego, piszcie do mnie na fanpage, na Facebooku albo na Instagramie. My się widzimy za tydzień. Mam nadzieję, że o 18:00. Udanego weekendu, tudzież tygodnia. Do zobaczenia, cześć.